Cześć widzowie, tutaj YouTube Marcelix i szykujcie się na najśmieszniejszy film. Dobrze, wpisujemy tego. Widzimy się, jak już się. Dobra, już. Dobra. Widzimy się, jak już się załaduje. Dobrze.
O, dzień dobry. Przepraszam bardzo, proszę się nie odzywać.
A jak ty się odzywałeś?
To do widzenia. A ja pierdolę ciebie. Niech widzą, kurwa. To stop, kurwa, mówię proszę, to nie. Kurwa, któż, kurwa, jej taty.
A ty być jej taty.
Zamknij tą dziurę, kurwa.
Właśnie ty tak tą matkę. Bo zaraz, zaraz zabronię nagrywać tu.
Pierdol się. Tak, chuj mnie możesz, jestem zameldowany. Jak, proszę znaleźć o wymeldowanie mnie, te pismo. Bo chcę, kurwa, podpisać.
To jest bardzo śmieszny film.
Ja do domu i, kurwa, się pozbędziesz mnie. Jak zaraz? Nie ma zaraz, kurwa. Ja chcę to mieć i pokazać, że po prostu pozbędziesz się mnie. Będę zadowolony. I ten samochód od razu kamery pójdą. Wszystko pójdzie w pizdu stąd.
I dom pójdzie stąd.
Nie, twój dom jest.
Nie, ja stąd.
Zamknij to, kurwa. Twój dom.
A weź i zabierzę.
Masz, masz po rodzinie.
Masz, masz.
Nie dbasz o nic.
Masz, masz.
Jesteś, kurwa, śmieciarzem.
A ty czym jesteś?
Po śmietnikach butelki zbierałeś i śmierdziałeś i wygoni, wyganiali ciebie z samochodu.
A ty kim jesteś? A ty kim jesteś?
Jestem
A co wpuszczasz?